Dzień dobry, witamy was w trzecim i najprawdopodobniej ostatnim odcinku Skyblocka, gdzie dostajemy itemy. Co ile teraz dostajemy itemy? Wiecie może?
Szybko?
Szybko, bardzo szybko.
<laughs> Oczywiście ze mną jest Hadesiak oraz Admiros. Cześć chłopaki.
No siemanko, co tam?
Cześć, siema.
I słuchajcie, dzisiaj walczymy nie z Ender Dragonem, bo niestety, jakby to powiedzieć, tutaj jest portal do Endu i przed chwilą, nie wiem, czy mogę zaspoilerować, czy nie, bo to od ciebie zależy, Hades.
No myślę, że tu można uchylić rąbka tajemnicy.
Jakby, bo nie wiem kiedy ten... A nie. Okej, u Hadesa pojawi się coś, co uznaliśmy, żebyśmy robili dokładnie to samo, <laughs> czyli walczyli ze smokiem, więc nie chcemy jakby walczyć ze smokiem po sobie, więc zawalczymy sobie dzisiaj z Witherem, czyli innym bossem Minecrafta. Ja z nim nie walczyłem za bardzo.
Wow.
I słuchajcie, jaki jest plan? Zbroimy się przez pierwsze 5 minut, budujemy bunkier. To musimy połączyć wszyscy siły. Budujemy bunkier i później walczymy z Witherem.
Wow.
Plan jest prosty, także u kogo na wyspie to robimy? Jakieś...
No na jakiejś największej takiej chyba.
Wydaje mi się, że...
Na całej?
Nie.
Połączmy nasze wyspy i tyle. A w ogóle nie dostaję itemów, wiecie?
Tak? Ja no, powiem tak, z tym...
A nie dostaję, okej.
No właśnie, z tymi itemami jest bardzo dziwnie, bo czasami się dostaje te itemy, czasami nie. I tylko przypomnę, że link do pobrania mapy jest w opisie, tak samo jak linki do chłopaków. Zachęcam do zajrzenia, bo tam też się fajne rzeczy pojawiają, oczywiście. I może za niedługo będzie nowa seria z chłopakami, tylko muszę znaleźć jakąś fajną mapę. I z tym jest problem. <laughs>
Tylko muszę znaleźć fajną serię, nie?
No właśnie, bo jakby zakończymy tą serię, ale za bardzo nie wiemy, co dalej chcemy razem. Co jest?
Kripuś! Nie, moja baza! Dlaczego?
Ej, chwila, Admiros, jestem prawie pewien, że to ty postawiłeś tego creepera.
Nie postawiłem tego creepera, ale ty ruszałeś moją skrzynię tutaj?
Nie wydaje mi się, żebym to ruszał.
To była taka skrzynia i ona się nazywała skrzynia pułapka.
A tak, to ją dostałem i właśnie ją postawiłem tutaj, jest, patrz.
A, okej.
No, tak. Ale czy ta skrzynia nic nie robi?
Nie, bo myślałem, że z tej skrzyni właśnie creeper wypadł.
Aha.
Skrzynia pułapka działa, że kiedy ją otworzysz, to wysyła ten sygnał redstone'owy.
Kurde.
O, jaki mądraliński, no.
Wow.
Ej, naprawdę nie wiedziałem o tym, także no, dziękuję.
A!
Zabiję w dzwon dla ciebie.
O, dzięki. Ale wiecie co? Moglibyście wykorzystać... Hades, co ty robisz u siebie w bazie? Teraz połączyliśmy bazy. Zapraszam do Admirosa i budujemy bunkier, bo...
No buduję cały czas.
No... A to budujesz u siebie, czy u nas? <laughs>
Wszędzie.
Ej, jest krowa, która jest grzybem.
Tak.
Tak, to jest grzyb. Właśnie, ona mogłaby być fajnym pożywieniem, znaczy fajnym, wiecie co. Wiecie o co mi chodzi.
No tak.
Mhm.
Że jedzenie mogłoby z niej być po prostu. Tutaj jest ściana. Proszę bardzo, tutaj będzie szła ściana. No i sufit będziemy musieli jeszcze mieć.
O kurde, w końcu mam buty. A, wy już mieliście.
No, mi już...
Ja robię ścianę z wełny. <laughs> Pozdro.
Ej, ale to w sensie...
<laughs>
U mnie albo u Flothar to chyba szybciej zrobimy sufit i tak dalej.
No, znaczy u ciebie w sumie najszybciej zrobimy. Tak teraz patrzę.
No to możemy się przenieść naszym bunkrem.
Okej, przenosimy się <laughs> do...
To spróbujmy niszczyć itemy, które możemy podnieść i ten.
O, tak, to...
Przyspieszymy
Okej.
Dokładnie.
znacząco to.
No. To jest bardzo dobry pomysł. Nie sądziłem, że takie dobre pomysły usłyszę z twoich ust.
Hu, ding, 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 ding.
<laughs> Tak, więcej napierdzielaj w ten dzwon. To jest...
Ale to zniszczymy moją bazę cudowną.
O Jezu!
Kurde.
Ej, właśnie, czy mamy włączone jakby nieskończone, znaczy, że jak umieramy, to...
Nie wiem.
Proszę, żeby itemy się zapisywały.
Nie wiem.
Sprawdziłeś?
Tak, <laughs> wpadłem w dziurę.
Zapisują się, bo ja umarłem już raz.
Ej, skoczyłem sobie idealnie w pułapkę, którą, nie wiem, to ona jest chyba z pierwszego odcinka, z tego co pamiętam. Piękne rzeczy. Z tej skrzyni... Ej, chwila. W tej skrzyni był Soul Sand i były trzy...
Tu jest skrzynia z tym.
Tak? Dobra, czyli ja to przełożyłem albo schowałem i nawet już zapomniałem o tym.
Tak.
Nie, bo dostałem Soul Sand.
Ale ja nie jestem pewien, czy przypadkiem Wither podczas postawienia go on nie wybucha.
Mhm. A nie.
O.
Jezus, spadłem, bo piasek postawiłem.
<laughs> Akurat widziałem to.
Co się wydarzyło?
Hades spadł, tak sobie stawia tutaj bloczki, postawił piasek i spadł. Akurat to obserwowałem, no.
Ojeju. <laughs>
Niestety. A wiesz co? Bardzo możliwe, że wybucha. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie jestem serio.
No bo jakby ja dawno temu walczyłem z nim, więc...
No tak. Ja tak samo. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz z Witherem walczyłem.
A ty powiedziałeś, że nie walczyłeś z nim nigdy.
Dokładnie, no. Znaczy, walczyłem z nim na Lucky Blockach, gdzie Wither był taki przypakowany i miał, nie wiem, z milion HP. To nie wiem, czy mogę to zaliczyć do walki z Witherem.
A wiesz, jak on działa, więc no.
Taką. Znaczy, wiem, jak on działa.
Ej, postawiłem nam drzwi akacjowe. Jak przyjdzie Wither, to mu otworzę, powiem zapraszamy, zapraszamy tutaj.
O! <laughs> Tak, to jest bardzo dobry pomysł.
<laughs>
Ja znaki dymne już tutaj daję.
Ja bym Withera tutaj postawił, w tym miejscu jak coś, żeby zniszczył.
O, pięknie. No w mojej bazie, tak, tak.
Tak, jeżeli właśnie będzie niszczył, to zniszczę bazę Admirosa. Tak po prostu.
No ona nie jest mi potrzebna, szczerze mówiąc. Ważne, żeby zniszczył moją bazę, a żeby nie zniszczył naszego bunkra.
Okej, dobra, to jest idealny plan. Kaktus nie, kaktus raczej się nie przyda.
To się nie może udać.
Wiecie, z czego by była najlepsza baza? Albo z bedrocka, albo z obsydianu, no.
Obsydianu?
To, ale no nie mamy ani tego, ani tego za dużo.
No.
W sumie...
To podłogę przydałoby się z tego zrobić.
O, tak. Ma ktoś mamy jeden klocek obsydianu i mamy jeden klocek bedrocka na ziemi.
Nie.
To jest właśnie to.
I jeden klocek u ciebie.
Szkoda, że nie można bedrocka wydobyć. A ktoś właśnie kiedyś pisał, że o, bedrock da się wydobyć, tylko trzeba kopać 15 minut. I...
Naprawdę?
Przecież to jest fake jak 150.
No nie. Tak, to też jestem pewien, że to jest fake. Ej, budujemy już sufit?
Tak.
Okej, dobra.
Okej.
Ale piękny sufit. A, tutaj będziemy mieli drzwi, pięknie, pięknie. A to są te drzwi, tak, Admiros?
Ucieczkowe takie.
No, żeby akurat w przepaść zlecieć. Tak, to jest...
Ja mam dla nas placek dyniowy, w razie gdyby byśmy byli głodni w bunkrze.
O.
Byli głodni, a...
A to se go zjem w sumie, bo jest smaczny.
Tutaj były dziury, dlatego trzeba zatykać te dziury, nie?
Znaczy, ja dalej nie wiem, jak my chcemy go pokonać w momencie, kiedy on lata, a my nie mamy nic, co strzela.
Ja też nie wiem. Szczerze? Szczerze, ja nie mam pojęcia.
A ja go chcę chociaż zobaczyć.
A, Admiros, właśnie, bo Admiros jest takim kozakiem minecraftowym, że on nawet nie widział Withera, także...
<laughs> To mi wystarczy. <laughs> No dokładnie.
<laughs>
Ja dopiero poznałem tego smoka ostatnio.
No właśnie. O.
Nie zaprzyjaźniliśmy się.
No, było...
Było, minęło.
No, było, minęło. Fajnie się walczyło ze smokiem, ale nie chcieliśmy po prostu po raz kolejny walczyć z tym smokiem, bo no to by było nudne, nie wiem. Dlatego jakby jakieś urozmaicenie musi być, cokolwiek.
Flothar powiedział, nie chcę walczyć z tym smokiem, a my powiedzieliśmy
Nie chcę walczyć ze smokiem.
<laughs>
ok.
No, powiedzieli, no dobra, spoko.
Chce ktoś skórzaną tunikę?
<laughs> Wiesz co, mam złotą tunikę. Nie, ja mam żelazną.
Dobra, to wyrzucam. Żegnaj.
Ta, wyrzuć ją. Ej, ale tutaj mamy fajne wejście do tego, okej. Ale...
A no bo ja tu jestem, wiesz.
Chwila, czy byłoby to oszustwo i możecie wy powiedzieć, znaczy no wy, że jeżeli byśmy sobie zrespili na przykład po staku strzał, żeby jakiekolwiek były szanse pokonania tego Withera?
Myślę, że to nie byłoby aż takie oszustwo.
No
W
No
właśnie, bo...
sensie...
myślę, że nie, bo on lata, on strzela, a my
A my nie, <laughs> my nie.
Chodzi tylko o dobrą zabawę przecież,
jakby on
Tak.
no. Przecież wiadomo, tak?
O, dobra zabawa?
Co? Nie, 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 nie.
Nie.
No dobra, to nie respimy strzał. <laughs>
<laughs> Nie respimy.
To nie respimy Admirosowi.
Ale mi to nie potrzeba, ja nie wiem.
O, Herobrine znowu dołączył do tego na serwer.
A, no siema Herobrine.
A w ogóle dużo osób w komentarzu. Ty, Herobrine dołączył, co jest?
O ja!
<laughs> A to jest taki drop po prostu, ludzie.
Tak?
Ale w ogóle taka ciekawostka. Nagrywałem ostatnio film z takim modem wprowadzającym postacie z horrorów do gry i zanim włączyłem nagrywanie, spotkałem Herobrine'a. Pod drzewem sobie stał. I później na filmie chciałem pokazać tego Herobrine'a i myślałem, że będzie jajko.
Już go nie było.
Nie było właśnie go. I tak przyznam szczerze, tak dziwnie się poczułem. Mówię, ty. Nie mogłem go zrespić w żaden sposób. W ogóle jakby gra go nie wykrywała, a jednocześnie go spotkałem. Więc no, creepypasty Minecraft. To jest właśnie to. Chyba sufit mamy gotowy.
Albo itemów nie dostaję.
Ja...
Tak, i tu jest taka ucieczkowa ten, nie?
Ja mało jestem jeźdźcem lamy.
Tu otwierasz, nie? I tu idziesz na dach i już możesz wbić się.
Aha.
I no.
Naprawdę możemy wejść na dach?
O.
A, dobra. Wiecie co? Ja, jeżeli chodzi o dach, to bym postawił dwa poziomy. W tym sensie na przykład łóżko, żeby coś tutaj jeszcze leżało, bo jeżeli nam zniszczy po prostu ten jeden klocek, to będziemy odkryci.
Ok.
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 <laughs> Na wszystko się zgadzają.
<laughs>
Dobra. Macie jedzenie w ogóle? Bo tak tutaj...
Nie.
Nope.
Dobra, to się z wami
Ale mam statuetkę.
A właśnie, to jest statuetka Undying, coś takiego.
Złote marchewki da się jeść? Tak, nie, nigdy jej nie użyłem jeszcze, więc to jest dla mnie nowość.
No. A, to spokojnie, to teraz będzie... Mhm.
Ale mamy sztandary, które są bardzo nam pomocne tutaj.
Nowość nie wiem z którego tego.
Ty, ale...
Póki sztandar stoi, jesteśmy w stanie pokonać tego Withera.
<laughs> Piękną twierdzę zrobiliśmy, naprawdę. Znaczy piękny, piękny bunkier. Tylko ja teraz dostaję przedmioty takie, których nie można za bardzo postawić nigdzie, na przykład
Tak, no.
To samo mam.
sadzonki, albo kolejne sztandary.
No, znaczy ja dostałem wodę, ale uznałem, że wyleję ją.
A jakby wodę postawić gdzieś pod... Nie, dobra.
Pod nim?
Nie, pod bazą, że nawet jeżeli rozwali na podłogę, to będzie woda i nie spadniemy do...
A, no właśnie to zrobiłem.
O, dobra, czy jednak...
Ale wyrzuciłem wiaderko, więc jej nie przestawię.
A, okej. Chwila, ja tu zniszczę tylko ten sztandar. Dobra, za chwilę możemy... Powiem tak, za chwilę możemy go respić. Tylko jeszcze chcę postawić tutaj. O!
<laughs> Super.
<laughs> To jest osłona kolejna. Bardzo dobrze, że to postawiłeś. A, widzę, że mamy dużo tych banerów.
No ja jestem banerowy chłopak, tak.
Dobra.
Mam piasek dusz.
O, piasek dusz jest potrzebny do zrespienia Withera. Właśnie, może Admiros zrespi Withera. Powiemy mu, jak to
Nie no,
<laughs>
zrobić.
nie każdy po główce dostanie.
O, dokładnie. Dobra, wydaje mi się, że mamy wszystko gotowe, także...
Dobra. Ej, mam jakieś jajo przyzywające obrońcę, tego postawię.
Nie!
Nie. <laughs>
A! Czemu mnie bije obrońca? Przecież nazywał się obrońca.
Ale on nie broni ciebie, tylko
Co za gość?
Cześć.
broni swojego terenu. Tak jakby.
Co za gościu.
Tak, i on bije bardzo mocno.
No. Ty, a naprawdę jest...
To będziemy mieli te łuki, czy nie?
A właśnie, łuki. Sekunda. Game mode creative.
Jestem zniesmaczony, przyzwałem obrońcę i mnie nie obronił.
Czy macie wszyscy łuki, czy nie macie?
Nie.
Mam. Mogę rzucić jeden. Trzymaj.
Okej, to rzuć Hadesiakowi, a ja sobie wezmę zwykły łuk i po staku strzał.
Siup.
Zwykłych, najprostszych strzał. Musimy się podzielić. A,
Mhm.
Ha! 3 staki strzał na.
czekaj. A, <laughs> właśnie chciałem się zapytać, kto wszystkie strzały pozyskał.
Dobra, to jest dla Flotiego, a tu jest dla Admiroska.
Dobra.
A stack to nie miał czasem 64?
Tak.
No tak, a ile dostałeś?
O, dobra. Nie, bo nieważne.
Jak tuzin to chyba 24, ale nie jestem pewien.
Uwaga. Ja stawiam tutaj jeszcze mury, tak.
Tuzin to 12.
O, tak, tu się...
Mam wiaderko z lawą, ale go utopię w lawie. O.
Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby tak to działało. Ale Admiros, słuchaj, chodź tutaj, podejdź. Bo ty jakby postawisz samą podstawę, <laughs> postawisz podstawę, a my postawimy po główce wszyscy później.
Dobra.
Czyli tak, stawiasz jeden klocek, na to jeden klocek, na to tutaj tworzysz takie rączki tak jakby.
Dobra. Tyk. Tyk. Rączki, dobra.
No.
Takie... Czekaj, bo tu mi... O.
Takie rączkowate.
Już. Tak.
Tyk.
I teraz musimy postawić trzy głowy. Czekajcie, rzucę wam po jednej główce.
To? Ej, to brzmi jak jakiś rytuał, ja się boję.
Tak, to jest rytuał.
Okej.
Weź się po główce. A, dobra.
Masz Admirosku.
Miałem 5 głów, spokojnie, także...
A, go.
Dobra, mam dwie, okej.
I stawiamy...
Okej, pierwsza głowa.
Postawiłem.
Ja trzecia, bang!
Dobra, ja już idę. O! <laughs> Respi się, zrespił się. Już jest.
On żyje.
A jednak nie wybucha.
Tak?
Oła, sam się wystrzeliłem.
Mogę już do niego bić?
Nie, on się ładuje. O, uciekajcie od niego, on wybuchnie.
O nie, bo on wybuchnie jednak.
O, ojej!
A,
O, Jezu.
<laughs>
<laughs> Tak, zaczęło się.
Ogólnie umarłbym.
Ja sobie ściszę trochę grę.
Ja miałem pół serduszka.
Ja chowam się do bunkru.
<laughs> Dobra, czy bunkier wytrzyma?
Czym on jest? What the hell?
No, to jest takie coś latające.
O, gdzie on jest? On jest na górze.
Na górze jest, a! Dobra.
Ej, ty, on nie będzie jakiś silny, taki idealny... O Jezu.
O Jezu.
Okej. Ty, może być jednak silny. Tak patrzę.
Wiecie co? On skoro się skupił na was, to ja go będę atakował z mojej bazy.
Ta, bigo, wow!
Dobra, bigo, bi, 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 bi.
Dobra, ja umrę, a umarłem.
A masz!
A.
A przez Flothara.
Ała, ała, ała!
Moja wina.
Skupił się na mnie. Ej, zamiast zrobić bunkier, który on i tak rozwali, to mogliśmy zrobić bardzo szerokie miejsce do uciekania.
No niby tak.
Oj, zrzucił mnie.
Ale bunkier, wiesz, bunkier brzmi lepiej po prostu.
No w sumie...
Tak, bunkier jest better.
No, bo sama nazwa, bunkier. A, okej, ale fajne. <laughs> Ale fajne rzeczy.
Ja mam dużo klocków w ekwipunku, więc zawsze będzie można...
O Jezu, spadłem. Chociaż chwila, jeżeli mam Totem of Undying, to nie powinienem umrzeć, prawda?
No ja nie umarłem, bo ten wybuch by mnie zabił.
A. Okej, ja idę do swojej bazy na chwilę.
Ja przywołałem konia.
Zobaczyć. Wiecie co, moja baza właśnie się rozpada, więc...
A, szanuję.
No, będzie troszeczkę problem. Ty, on jest w środku?
No,
Prawie, prawie.
<laughs> Tak to wygląda trochę jakby.
powiedzmy, no. Dobra, dostał
Nie.
Jest w środku, a dostał ode mnie z miecza nawet.
dużo. Gdzie jest? Dostanie z trójzębu.
O, trójząb chyba duże obrażenia ma. No.
No nie wiem, ale muszę trafić. Gdzie on jest?
Ej, czemu on się regeneruje co chwilę? Czemu mi pokazuje, że... Ty, gdzie on jest?
Ej, nasz
Na dole
Jest!
bunkier...
jest.
Na dole jest!
Dostał! Woo! No i tyle z trójzębu.
<laughs> Ej, dobra, musimy jakoś go...
Ja go totalnie nie widzę. A tam jest.
Ej, jest pod nami jest gdzieś.
Okej.
Sekunda, wezmę time set 1, żeby widzieć cokolwiek.
Trafiłem go, okej, wywołałem go.
O Jezu, dobra, to fajnie, bo
Jest? Dobra.
Tak, tak.
ja naprawiałem bazę.
Ty, ale czemu on takie ma, nie wiem, taką osłonę na sobie jakby?
No bo on się leczy teraz.
No on co chwilę jakby się...
On przez to, że w ciebie chyba trafia, to on się leczy.
A. Okej.
To trafiajmy w niego mocniej.
<laughs> Tak, nie, ja teraz w niego na przykład nie mogę strzelić.
A, o.
W ogóle mu nie zadaję obrażeń.
Z siekiery bije go.
A, okej. To ja...
No ja spadłem, kurde, ale chaos tutaj.
No, jest chaos. I jeszcze wiesz, mamy taką ograniczoną wysepkę malutką.
O nie! Bijcie go, bo on się leczy!
Gdzie on jest?
Tam jest, na dole, cwaniak.
Chwila, nie widzę go. Tam?
Kurde, przez wodę nie mogę strzelać.
Dobra.
O nie, bo on sobie do wody wpadł i...
I topi się.
Dobra, lecę po niego.
No, ja poleciałem.
Lecę. Ty, a jakby go z... Ty, ale on jest...
Kaczę mu na głowę, elo typie! A! Dobra, walnąłem go.
<laughs> Skoczył na głowę!
O nie, czy on właśnie... On robi to, co... O nie, on spada.
Tak, on spada i będziemy, uwaga, mieli nowy sposób na pokonanie Withera. On po prostu uznał, że jesteśmy tak słabi.
<laughs> Hacia!
Dobra, też lecę, też lecę.
Dobra, go!
Nie wiem, czy dostał ode mnie.
No idzie. Dobra, dostał ode mnie.
O, ej, chyba HP mu spada już.
Tak, spada mu HP!
No, dobra.
Dobrze, dobrze.
A masz jeszcze mu tutaj.
Dobra, lecę, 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 lecę. Dobra, nie wiem, czy dostał ode mnie, czy nie.
Dobra, lecę, to może jeszcze go dobiję.
Nikt się chyba nie spodziewał takiej walki, że będziemy w ten sposób z nim walczyli.
Bang.
Okej.
No i pokonany.
Udało nam się!
Wither został pokonany. Jak widzicie, są różne sposoby na pokonanie Withera. Niektórzy budują jakieś specjalne rzeczy, a nas po prostu Wither opuścił i miał nas po prostu dość.
Tak.
Bo chyba byliśmy za słabi, żeby z nim zawalczyć tak
<laughs>
Ej, ale ogólnie tak wydaje mi się, że no mój dom najlepszy był.
naprawdę. No.
No.
Admirosa nie liczymy.
A gdzie jest moja baza? Ej, to co tu zostało?
Tak, tu o Jezu, spadłem znowu.
O, ja też.
Dobra, także słuchajcie, pokonaliśmy Withera, bardzo szybki odcinek z tego wyszedł, ale no chcieliśmy to zakończyć, bo już uznaliśmy po drugim filmie, że jakby no formuła się tego wyczerpała, więc fajnie coś nowego, innego teraz poszukać i czekamy na wasze komentarze, co chcielibyście z nami zobaczyć. Czy jakąś serię survival, mapy escape, może paczkę modów, dużo jest rzeczy, które moglibyśmy razem nagrać, ale to w zależności, czy wam po prostu coś takiego przypadnie do gustu. Uch, ale się nagadałem na sam koniec.
Ale się, no tutaj
No.
No, kurde.
tak się rozpędziłeś, nie? Ja tu Admirosowi odbudowywuję domek tutaj.
O. No dobra, okej, to może być ostatnia rzecz, którą może zrobimy, czyli odbudujemy Admirosowi dom.
Dziękuję.
Tak, jeżeli macie jakieś bloki, tak żeby nie było po prostu, że zostawiamy go bez domu, to żeby chociaż coś miał.
O. <laughs> Bez domu.
Ej, czemu tu się pali?
<laughs> Bezdomny Admiros. No bo...
Ej, ale pa, jakie wejście mu tutaj teraz zrobiłem, pa.
Dobra, to ja...
Nawet proszę, masz dwa łóżka, Admiros.
Pyk.
Właśnie chciałem sobie zrespić łóżko. Wow, ale jesteście super.
No.
To ja się kładę do łóżeczka tutaj. A nie mogę, tylko w nocy mogę.
Czemu ten ogień się pali?
Tak, tylko w nocy.
Co się pali tu? A, to się pali.
Super gość.
Bo ja lawę puściłem tutaj <laughs> sobie do domu.
Czemu puściłeś lawę tutaj?
No bo chciałem mieć lawę w domu.
Która spala wszystko.
O! I proszę bardzo, masz... Jezu!
Co jest?
Postawiłem misia polarnego, tylko że on się od razu zapalił.
O nie! Nie! I spadł.
<laughs> Ej, każde zwierzę, jakie mieliśmy na tej wyspie, umarło po 5 sekundach.
Nie,
<laughs> No.
O, a.
owca żyje jeszcze.
Gdzie? A, tutaj jest owca. Okej. Gdzie? Dobra, <laughs> już nie żyje.
Już nie żyje.
Dobra, słuchajcie, także co, żegnamy się z wami, dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnych seriach. Linki do kanału chłopaków są w opisie, jeszcze raz przypominam. I zostawcie łapę w górę, jeżeli podobała wam się seria i chcecie więcej właśnie odcinków naszym truetem. Jest
Truet.
Truetem.
takie słowo w ogóle? Bo chciałem powiedzieć duetem, ale...
Od dziś jest
Od
<laughs>
truetem.
dziś jest.
Jest trio, ale truetem.
A, truetem. No właśnie, to my gdzie jesteśmy truetem. Także co, żegnamy się z wami, na razie, cześć.
Na razie, cześć.
Siemanko.